Krajowy System Poboru Opłat viaTOLL działa już od ponad prawie czterech lat. E, obejmuje około trzech tysięcy kilometrów dróg krajowych, autostrad i dróg szybkiego ruchu. E, głównie e, został stworzony dla poboru opłat od samochodów ciężarowych, ale e, już ponad dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia tysięcy użytkowników korzysta z tego systemu, umieszczając opłatę e, dla samochodów osobowych na autostradach płatnych. E, e, to rozwiązanie jest rozwiązaniem skutecznym, dlatego że zwiększa ponad czterokrotnie przepustowość placu poboru opłat i nawet w istniejących warunkach, przy istniejących placach poboru opłat, zwiększenie stopnia wykorzystania, a taką akcję w tej chwili e, grupa Kapsch podejmuje, żeby zwiększyć atrakcyjność wykorzystania tego rozwiązania, e, sprzedając czy oferując klientom sto pięćdziesiąt tysięcy urządzeń pokładowych w cenie o połowę niższej od obecnej ceny sprzedaży, e, powinno spowodować, że ruch na autostradach zarządzanych przez Generalną Dyrekcję, a zwłaszcza w okresie korków codziennych związanych z dojazdami i powrotem z pracy, powinien być znacznie płynniejszy. To rozwiązanie jest dopuszczalne, jest możliwe w ramach tego kontraktu. W związku z tym możemy powiedzieć, system elektroniczny poboru opłat od samochodów osobowych w Polsce istnieje. Ten system został przewidziany w dokumentacji przetargowej i jest elementem obowiązku kontraktowego, który leży po stronie naszej firmy. E, e, oczywiście w przyszłości może ulec modyfikacji sposób rozliczania, płacenia. Jesteśmy gotowi na tego typu propozycje, jakie mają się pojawić w nowej dokumentacji przetargowej, o których, o której była mowa na przedwczorajszej konferencji prasowej pani minister. Ale póki co korzystajmy z tego, co jest. Próbujmy usprawnić ruch i ułatwić e, e, użytkownikom przejazd autostradami, bo w końcu nie po to wydano na nie miliardy złotych, żeby je przegradzać i znakomicie utrudniać i y, zmniejszać przyjemność z ruchu autostradą.